Najbardziej sensacyjna książka roku. Zagrożenie bezpieczeństwa.
Mamy niepokojące wiadomości, panie prezydencie.
To znaczy?
Udało się nam zlokalizować kilka prawdopodobnych miejsc przecieku.
Zdrada.
Przypominam ci, że za szpiegostwo w Polsce grozi 10 lat.
Gówno mi zrobisz! Mam w kieszeni tylu sędziów i prokuratorów, że jeszcze będziesz mnie przepraszał, śmieciu!
Walka wywiadów.
Kurwa, nie mam już amunicji. Walka wręcz? Nie ma problemu.
Tylko w najlepszych księgarniach oraz na www.tvradom.com.
Potrzebuję informacji o twojej siatce.
Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym felietonie. Dzisiaj będzie kilka ciekawych spraw, ale zanim przejdziemy do tychże, to jedno ogłoszenie, mianowicie Telewizja Radom zaprasza wszystkich chętnych poszukujących pracy zarejestrowanych w Urzędzie Pracy w Radomiu na staż. Na razie jest jedno stanowisko stażowe, ale może w przyszłości będzie ich więcej. Stanowisko nosi taką nazwę operator kamery telewizyjnej, montażysta. Myślę, że bardzo ciekawa praca. Zapraszamy wszystkich chętnych. Jest jedna mała gwiazdeczka, mianowicie tylko obywatele Rzeczpospolitej Polskiej. Dlatego, że wiem, że niektórzy tam już, bo już ogłoszenie pojawiło się w sieci trochę wcześniej, więc już Państwo się pytaliście. Tylko obywatele Rzeczpospolitej Polskiej, żadnych osób spoza granicy, po prostu względy czysto praktyczne i językowe również. Więcej na temat stażu oczywiście, czy na temat pracy znajdziecie Państwo na naszej stronie tvradom.pl.
Tam jest również specjalny artykuł, w którym będziecie mogli więcej trochę wyczytać na temat oczekiwań, wymagań i propozycji. Swoje CV możecie wysyłać na adres zawarty w zakładce kontakt na tvradom@wp.pl. Możecie też dzwonić. Jak dam radę, to odbieram. W związku z czym serdecznie zapraszam. Myślę, że nabór potrwa jeszcze około tygodnia, także trochę czasu jest, ale już niezbyt dużo. I teraz lecimy <laughs> jakby z tematami. Zastanawiałem się, moi drodzy, co dać na tak zwaną jedynkę, bo jest tutaj pewien dylemat, ale stwierdziłem, że dam taki ciekawy temat, mianowicie Najman, Stanowski i burmistrz z Wielunia. Ja się uśmiecham, ale temat jest hitem sieci, proszę Państwa. Mianowicie no, chodzi o to, że pan redaktor Stanowski, że tak powiem, no, sprzeciwił się, czy powiedzmy wyraził swoje zdanie, może tak chyba bardziej będzie stosownie, na temat gali organizowanej przez pana Marcina Najmana, przez burmistrza Wielunia, nie pamiętam nazwiska w tej chwili. No i takim głównym patronem, głównym bohaterem całego zajścia miał być pan Z, pseudonim Słowik, dawniejszy gangster pruszkowski. No i pan Krzysztof powiedział, że no, dlaczego takich ludzi wynosić na piedestał? Ja nie mówię, żeby nie dawać im szans, ale na piedestał czemu wynosić? No i oczywiście cała burza się rozpętała w sieci. Pan Krzysztof przyjechał do Wielunia. Bardzo wam polecam jego program Dziennikarskie Zero. To jest kanał, się nazywa Kanał Sportowy, a on ma taki kanał, taki program Dziennikarskie Zero. Bardzo ciekawy. Ja jestem widzem tego programu, muszę przyznać szczerze. Nie ze wszystkim tam się z panem Krzysztofem zgadzam, ale program sam jest ciekawy. I cała jakby, nazwijmy to umownie, wojna wyniknęła po jednym z jego właśnie odcinków, w którym skrytykował pomysł organizacji gali bokserskiej w Wieluniu właśnie z tym głównym, nie wiem, sponsorem, jak to nazwać, panem Z, pseudonim Słowik. No i oczywiście cała ta burza medialna się tam rozpoczęła. Ale proszę Państwa, pan Krzysztof, pan redaktor Stanowski pojechał do Wielunia i to jest najnowszy program w dniu nagrania, że tak powiem, dzisiejszego odcinka. Więc to jest jego najnowszy program, ten Dziennikarskiego Zera. I tam Pojechał do Wielunia i nie tylko, że on się spotkał z Najmanem przed drzwiami ratusza, bo chyba ratusz był, i to jeszcze nagrał wywiad oficjalny z panem burmistrzem Wielunia. I powiem wam szczerze, że pan Krzysztof zadawał pytania takie no normalne, nie? No, po prostu zachowywał się normalnie, kulturalnie, nic złego tam, moim zdaniem oczywiście, nie padło ze strony pana Krzysztofa. Natomiast pan burmistrz dziwnie się zachowywał. Z jednej strony mówił, że nie ma nic z tym wspólnego, z drugiej strony niejako bronił tego wszystkiego. Potem jeszcze tam jakieś kwestie dotyczące religii, że o szansach i tak dalej, i tak dalej. Strasznie dziwne zachowanie tego polityka było. Nie wiem dlaczego Stanowski wysunął trzy tezy. Zobaczcie sobie ten program, myślę, że warto. Ja do jednej z tych tez jestem w stanie się przychylić. Do tezy numer 2, ale bardzo was zachęcam do tego, żebyście ten jego program obejrzeli. Ja do tezy numer 2 jestem w stanie się przychylić chyba najbardziej. A jaka teza numer 2, no to obejrzyjcie jego program. Cóż wam <laughs> będę tutaj dużo mówił. W każdym razie, no pomyślcie, jeżeli facet po prostu no, nie ma żadnych argumentów za tym, żeby to się odbyło, żeby po prostu odbyło się to w formie, w której ma się odbyć. Jeżeli po prostu proponuje podanie sobie ręki na siłę, jeżeli po prostu robi no różne chocki, klocki intelektualne, <laughs> prawda, żeby tylko wyszło na jego i żeby, właściwie trudno powiedzieć, jakie on ma intencje, prawda, żeby te jego intencje były spełnione, no to powiem szczerze, to jest podejrzane. Teza numer 2 pana Stanowskiego jest prawdopodobna moim zdaniem. Także zachęcam was do obejrzenia jego programu. Ja wiem, że ja nieczęsto to robię. Zachęcam do obejrzenia innych programów, ale myślę, że wyjątkowo warto. Dlaczego? Dlatego, że właśnie przykład pana burmistrza pokazuje, jak bardzo wyborcy mogą się pomylić. Ja przepraszam, to jest mój osąd. No trudno, takie życie. Jak bardzo się mogą wyborcy pomylić i jak bardzo po prostu trzeba politykom patrzeć na ręce. Jak bardzo, jak nie warto wybierać ludzi z lokalnego układu. Bo nie chce mi się wierzyć, że pan burmistrz jest człowiekiem spoza układu, skoro zachowuje się tak jak w programie Stanowskiego.
Wątpię. Gdyby to był człowiek, który po prostu albo na którego nie ma haków, albo który po prostu jest rzeczywiście niezależny, to on by powiedział, wiecie co, nawet Stanowski nie musiałby przyjeżdżać do niego. On by powiedział, co? Jakiś tam, tak? Badamy sprawę. Aha. Bandzior. Mhm. To. Żadnej gali, panie. Proszę bardzo, tu jest jakiś tam, bo jeszcze pana Rożka tego z Nauka to co lubię, chciał pan Krzysztof Stanowski zaprosić, pana Marcina Gortata. No to szczerze mówiąc, jak ja bym miał pana Z, pseudonim Słowik do wyboru, <laughs> Gortata, Rożka, i jeszcze inne tam jakieś gwiazdy, no to mój wybór byłby oczywisty, wiadomo, Gortat, Rożek i tak dalej. Ale to jest to. Zobaczcie, jak bardzo warto patrzeć wybieranym przez nas politykom na ręce. Jak bardzo warto zrobić dobry research, zanim się położy, postawi krzyżyk czy X, nazywajcie to jak chcecie, przy konkretnym nazwisku podczas wyborów. Bardzo ważna sprawa. Nie jest to takie po prostu nieistotne. Ach, na kogoś tam postawię. Nie. Zawsze pamiętajcie, świadomy wybór. Przykład Wieluń. Dobra, wyjeżdżamy z Wielunia, jedziemy na Ukrainę, a jak żeby inaczej. I tutaj za chwilkę będziecie mieli też odpowiedź, dlaczego no, Telewizja Radom chce mieć obywateli Rzeczypospolitej Polskiej, a nie obywateli innych państw jako swoich pracowników. Mianowicie pewien ukraiński dziennikarz, tak oficjalnie się nazywa, Igor tam jakiś, zaczął obrażać Polskę i między innymi oprócz tego, że sprofanował polskie godło, to jeszcze zaczął wymawiać, ja tutaj sobie ściągawką wspomagam się, Polsko zaiste ty i tu nazwa męskiego członka. Proszę Państwa, ja nie rozumiem, dlaczego ten facet jeszcze nie siedzi. Bo Polacy już mu postawili zarzuty, pewnie będą lada chwila na niego polować, ale dlaczego nie siedzi na Ukrainie? Dzisiaj jest zagrożenie, bezpośrednie zagrożenie niepodległości Ukrainy. Dzisiaj jest wiele różnych zagrożeń, których po prostu jest masa dla Ukrainy.
Czy naprawdę Ukraińcy chcą doprowadzić do tego, żeby Polacy się na nich, mówiąc brzydko, wypieli? Czy językiem dyplomatycznym odwrócili plecami? Czy naprawdę takie działania, czy oni nie potrafią, naprawdę są aż tak słabi i beznadziejni, że nie potrafią tej ruskiej agentury, bo to ewidentnie jest jakiś ruski agent, że nie potrafią tej ruskiej agentury okiełznać, złapać za pysk i po prostu powiedzieć małci? Rozumiecie? Nie potrafią tego zrobić? Nie wiem. Kolejny przykład przecież mamy tutaj. Blokada transportu do Polski. O ile nie jest to związane z jakimiś sprawami kontrwywiadowczymi, nazwijmy to, bo to może być różnie, to ta blokada jest bez sensu. To jest kolejny jakby punkt zapalny, który może Polaków wkurzyć. I teraz jest pytanie, czy naprawdę jest tak bardzo ciężko Służbie Bezpieczeństwa Ukrainy złapać jednego czy drugiego ruskiego agenta za łeb? No bo przecież to wiadomo, kto to robił, to szefostwo to robiło. Więc tam agenturę łatwo jest namierzyć, prawda? Iluż takich prezesów jest tych kolei ukraińskich? Jeden, dwóch, trzech, może pięciu. Tak trudno ich sprawdzić? Dlaczego oni to robią? Czy oni naprawdę myślą, że Polacy to są naiwni? Bo niekiedy władze polskie bywają naiwne. Ale czy oni naprawdę myślą, że Polacy to są naiwni? Czy oni myślą, że jeżeli ich Ruski zaatakuje, to tacy zwykli obywatele polscy nie będą pamiętali tego, co nabroili wcześniej? Myślą, że <coughs> przepraszam, myślą, że my tu ich przyjmiemy z otwartymi rękami po takiej postawie? Schody nam robią non-stop, jeśli chodzi na przykład o kwestię kultury polskiej, prawda? Cmentarze chociażby i tak dalej, i tak dalej. No to moglibyśmy wymieniać. Jasne, że są porządni Ukraińcy i nawet po prostu u mnie w programie w Gościu Telewizji Radom taki człowiek z Ukrainy młody był, który nawet przepraszał za to, że jego rodacy tak skandalicznie się w stosunku do Polaków zachowują. I to jest racja i takich ludzi trzeba docenić. Ale niestety my musimy bronić naszych polskich interesów, więc jest taki apel do naszych przyjaciół, prawda, Ukraińców, a tych zwykłych, żebyście zechcieli władzę w Kijowie jakoś kopnąć w cztery litery i powiedzieć: zachowujcie się normalnie, bo Polska wcale nie jest przeciwko wam, tylko Polska jest po waszej stronie.
Ja rozumiem, że banderyści doszli do głosu w niektórych częściach ukraińskiej władzy i tam uskuteczniają swoją ideologię zbrodniczą, no bo przecież Bandera to był zbrodniarz, to nie był żaden bohater, i mówmy sobie szczerze. W związku z czym jest taka prośba do zwykłych, porządnych Ukraińców, weźcie ich ogarnijcie. Raz im zrobiliście Majdan, możecie im zrobić drugi raz, czemu nie? Raz żeście przegonili bandytów, możecie i drugi raz przegonić, nie ma problemu, pomożemy. Rozumiecie? Dlatego, że po prostu tutaj jest ewidentne działanie przeciwko państwu ukraińskiemu. Właśnie taki dziennikarzyna, moim zdaniem ruski agent, taki właśnie jeden z drugich prezesów kolei, którzy sobie ubzdurali, że z jakichś tam powodów nie będą do Polski transportować towarów. Oni działają na szkodę państwa ukraińskiego i powinni być za to ukarani. Ciekawe, czy będą. Ja powiem szczerze tak. Kochani Ukraińcy, wasza sytuacja wygląda tak, że Polska jest prawdziwym przyjacielem Ukrainy na razie, a cała reszta robi wam w oko. Zauważcie, Niemcy nie zgodzili się na dostawy broni. Broń leci na Ukrainę dzięki Polsce przez nasz korytarz powietrzny z Wielkiej Brytanii, prawda? To samo, jeśli chodzi o Amerykę. Śpiący Józio, on by was handlował za flaszkę piwa. Dla niego Ukraina nie istnieje tak naprawdę. On się zatrzymał jeszcze w latach 70., <coughs> przepraszam, <coughs> kiedy była Ukraińska Socjalistyczna Republika Sowiecka Sojuza. I tym dla niego jesteście. No, dla jego synusia może mniej, bo trochę tam na was zarabia, trochę was tam łupi swoimi biznesami różnymi, bardziej czy mniej ciemnymi. Ale nie liczcie na Amerykę. Ameryka was w każdej chwili zostawi. W każdej. I nie będą się patrzeć na was, czy zginie was 10 milionów, czy 50, czy 100, czy miliard. Nieważne. Dla nich po prostu nie istniejecie. Jesteście jakąś muchą na mapie, którą oni mogą sprzątnąć. To Polsce na was zależy, bo Polska ma świadomość, że od waszego bezpieczeństwa zależy również bezpieczeństwo nie tylko Polski, ale i Europy. Ale niestety tylko Polska. Więc jak zniszczycie swojego najlepszego przyjaciela, jak go wkurzycie, to zostaniecie kompletnie, kompletnie sami. Weźcie to pod rozwagę.
A pytaliście się, dlaczego ja nie chcę zza wschodniej granicy w mailach. No dlatego, że był pewien pan, który po prostu posłużył się danymi naszej telewizji i wyłudził kredyt. Prawda? I dzięki temu, że tak powiem, jest porządny prokurator generalny, to tego gościa udało się złapać, przesłuchać i tak dalej, ale gdyby był ktoś inny, to kto wie, co by się zadziało. I tak prokurator tu z Radomia zawalił tą sprawę. To już tak na marginesie. Ale dlatego nie chcemy właśnie. No i jesteśmy dalej w temacie Ukrainy. Republikanie i demokraci już nawet naciskają na wszystkie te instytucje, które mogą wyrazić zgodę na eksport broni do krajów trzecich, żeby jak najszybciej te wszystkie zgody powydawali, bo chodzi o to, żeby te czołgi Abrams, te 200 sztuk, ponad 200 sztuk, po prostu do Polski jak najszybciej przysłać. Że niebezpieczeństwo jest i trzeba się naprawdę zbroić i trzeba naprawdę po prostu patrzeć na ręce wszystkim swoim przyjaciołom, Ukraińcom również, bo Ukraina oficjalnie polskim wrogiem nie jest, ale trzeba patrzeć i myśleć. I też uważam, że nasz kochany rząd przy wszystkich swoich zasługach za bardzo jest spolegliwy. Ja myślę, że państwo ukraińskie powinno dostać nauczkę. I dopiero po prostu kiedy wsadzi za kratki takiego właśnie pajaca Igora jakiegoś, albo ewentualnie zdejmie tą, wykluczam tutaj sytuację o znaczeniu kontrwywiadowczym, o czym nie wiemy, prawda, ale jeśli takiej sytuacji nie ma, to zdejmą blokadę, to, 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 tamto. Myślę, że mamy się czym bronić i mamy jak Ukraińcom, mówię jeszcze raz, rządzącym na Ukrainie, tłumaczyć, że są w błędzie. No i teraz na koniec <laughs> ciekawy temat. Uwaga, wyłowiony z tej telewizji, co to 24H mówi podobno prawdę, podobno całą dobę. Rząd chce uzależnić wysokość emerytur rodziców od dochodów ich dzieci. Powiem tak. Ze względu na to, że poprzednie rządy, wszystkie od 1989 roku nic nie zrobiły z zakładem utylizacji składek, a wręcz sytuacja się pogarszała cały czas i pogarsza do dzisiaj. Także oni myślą, że są królami życia i królami wszechświata. Więc myślę, że to mogłoby być prawdopodobne. Tylko pytanie, no, czy na pewno to jest prawda? Bo jeśli to jest prawda, to powiem wam szczerze, moi drodzy, to już od dawna się dzieje.
Wasze emeryckie dochody, czyli wasze emerytury są zależne od tego, ile my wpłacamy. A to, ile my wpłacamy, jest zależne od tego, ile zarabiamy. I moi kochani emeryci, proszę tego nie traktować jako wyrzutu, broń Boże, ale przyjmijcie do wiadomości, że dzisiaj umowa o pracę, jeśli ktoś nie ma 26 lat skończonych, czyli jeżeli jest powyżej 26 lat, jest obciążona podatkiem 64% łącznie. Z czego 30% około to jest coś, co dawniej Balcerowicz nazywał popiwkiem, a reszta to jest ZUS i NFZ. I teraz, moi drodzy, zobaczcie, hipotetyczna sytuacja. Załóżmy, że chcę zatrudnić hipotetyczną, teraz będziemy zatrudniać człowieka, tylko na razie jeszcze przez Urząd Pracy, a potem zobaczymy, co dalej, prawda? Ale zatrudniam człowieka i mówię tak, dobrze, słuchaj, Zenek, tam Felek, Kasia, Marysia, minimalna pensja, tak? Minimalna pensja, czyli 2700 chyba w tej chwili. To zobacz, mówię. Twój ZUS będzie kosztował 2732 zł. ZUS i NFZ. To co chcesz? Chcesz umowę kontraktową, czy chcesz umowę o pracę? Gdzie chcesz, gdzie wolisz zapłacić mniej? Czy na kontrakcie będąc i płacąc 18%, czy będąc na umowie o pracę, płacąc 64%? Wybór chyba oczywisty dla ludzi, którzy myślą. Ale to jest jakby inna sprawa. Najważniejsze jest to, że żaden z naszych wybitnych rządów po 1989 roku, łącznie z panem Tuskiem, który tak chodzi i krzyczy, jak to źle przedsiębiorcom, nie wpadł na pomysł, żeby zrobić dywersyfikację systemu ubezpieczeń. To znaczy, żebym ja jako Kołodziejczyk mógł mieć wybór. Nie podoba mi się ZUS. Mam w nosie ZUS, idę do firmy X, do firmy Z, do firmy Y. Przychodzi do mnie pracownik i mówi: panie prezesie, panie szefie, ja jestem ubezpieczony w trzech firmach ubezpieczeniowych i proszę tam do jednej tyle, do drugiej tyle, do trzeciej tyle z mojej pensji przelewać. I ma pan tu numery trzech polis. Bo mi się podoba mieć trzy.
Nie można tak zrobić. Dlaczego? Nie stoi nic na przeszkodzie, jeśli chodzi o prawo. Wiecie, co stoi na przeszkodzie? To jest genialna synekura dla działaczy. Naprawdę. Tam się upycha działaczy, tam się naprawdę... Słuchajcie, ja powiem tak. W ZUS-ie w Radomiu, ja wam nie powiem nazwisk, rzecz jasna, bo jestem przekonany, że te osoby byłyby natychmiast zwolnione, ale jest troje kompetentnych urzędników. Reszta to takie, wiecie, specjaliści od parzenia kawy i to jeszcze nie najlepszej. Naprawdę uwierzcie mi, troje kompetentnych urzędników, ale nie powiem wam kto, chociaż nazwiska znam, bo by byli natychmiast zwolnieni. To byłoby od razu, następnego dnia po publikacji tego programu. Rozumiecie? Dlatego jest problem, prawda? 12, 13, 40 emerytura, niektórzy się cieszą, bardzo dobrze, cieszymy się i my waszym szczęściem. Tylko pamiętajcie, że wasza 13, 40, 50, 80 emerytura to jest dla nas o połowę wyższa składka. Niestety. Takie życie, kochani emeryci. I to nie jest w formie pretensji dla was, do was, tylko to jest w formie informacji, żebyście wiedzieli. Kolejna sprawa, moi drodzy, no nie wiem, czy wiecie, ale ja to już wiem i się teraz staram właśnie o to, żeby to było szerzej znane, że jest coś takiego jak artykuł 21, paragraf 2 Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej, która mówi, co mówi ten artykuł? Że państwo polskie może pozbawić własności, czyli wywłaszczyć obywatela na słuszny cel społeczny, ale jedynie pod warunkiem, że uczyni to za godnym odszkodowaniem. Czyli krótko mówiąc, ponieważ dzisiaj jesteśmy wywłaszczani na słuszny cel społeczny, jakim bez wątpienia są emerytury. Dlaczego wywłaszczani? No dlatego, że jeżeli wpłacimy naszą składkę, to my już nie możemy z powrotem jej wypłacić, ani nie mamy kompletnie wpływu na to, co się z nią dzieje, więc jesteśmy pozbawieni własności. Obojętnie w jakiej kwocie. Pozbawieni jesteśmy własności. To samo jeśli chodzi o kwestię ubezpieczeń zdrowotnych. Więc nasze państwo powinno nam wypłacać odszkodowanie, konkretnie ZUS, za to, że pozbawia nas własności w postaci przymusowego ściągnięcia składki. Proste? Proste. Więc kochani politycy, zanim zaczniecie gardłować za panem Tuskiem, jak to przedsiębiorcom jest źle i zaczniecie robić jakieś głupie ustawki beznadziejne, to może zajrzyjcie do ustawy o Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych, zajrzyjcie może do Konstytucji i sprawdźcie, czy może przez przypadek Pomoc temu przedsiębiorcy nie będzie skuteczniejsza właśnie poprzez zgłoszenie projektu dywersyfikacji systemu ubezpieczeń. Ale jak już wspomniałem, nie zgłoszą tego. Opozycjoniści w szczególności tak zwani. A wiecie dlaczego? To, co powiedziałem. Piękna, niesamowita synekura dla działaczy. I póki to będzie synekura dla działaczy, póki nikt nie będzie miał takiej opcji, żeby tą synekurę zlikwidować. A ja uważam, że powinna być zlikwidowana z czasem, bo za bardzo obciąża kieszenie zwykłych obywateli, a szczerze mówiąc nic nie daje. Bo jeżeli obywatel wpłaca przez całe życie około 1 000 000 złotych, a odbiera z tego 200-300 tysięcy, to psu na budę. No i przede wszystkim kapitał nie jest dziedziczny, kapitał nie zarabia, a więc ZUS nie przynosi konkretnych zysków, a powinien. Ktoś się może ze mną rzecz jasna nie zgodzić, może powiedzieć, że to jest wszystko bajdurzenie. Proszę bardzo, tylko że w takim razie niech płaci składkę ZUS-owską sam. I wtedy jak zapłaci składkę ZUS-owską prawie 3000, to może przejrzy na oczy, a może uzna, że to jest fajne. No trudno, życie. Ja uważam, że wprawdzie emerytury są słusznym celem społecznym, ale albo proszę zdywersyfikować ten system, albo proszę ścisnąć za pewne części ciała pracowników ZUS-u, żeby tak emerytury wyliczali, żeby ludzie mogli za nie przeżyć, a nie wegetować. I tak proszę zorganizować ZUS, jeśli nie chcecie go likwidować, żeby na emerytury szło 95% wpłaconych środków, a nie 5%. Bo takie są emerytury, jakby szło 5% wpłaconych środków. Nie wiem, może jest więcej, ale raczej wątpię. Dobrze, słuchajcie, na dzisiaj będziemy powoli lądować. Pamiętajcie, zapraszam Was bardzo serdecznie do pracy, na razie na staż, a jak ktoś się na stażu sprawdzi, to oczywiście zapraszam również do pracy, do współpracy z Telewizją Radom. Praca na pewno będzie ciekawa i do zobaczenia w następnym felietonie.